Brak wyobraźni albo ułańska fantazja mogą skończyć się źle dla tych, którzy skaczą na głowę do wody. Dziś mają jeszcze wybór, którego nie ma Rajmund Zięba, dlatego jak co roku walczy o każde życie. Już po raz dwunasty Rajmund Zięba przypomina: stop bezmyślnym skokom na głowę do wody. Mimo że perspektywa łatwej, pełnej wrażeń zabawy kusi, organizator akcji Bezpieczne Wakacje radzi jej nie ulegać.
Ja przynajmniej patrząc z perspektywy własnego życia, trzydzieści lat na wózku, chociaż nie jestem po skoku, ale jest to samo uszkodzenie, to samo schorzenie jak tak zwanych skoczków. Uważam, że każdy skok, mimo że jest głęboka woda sprawdzona, to też jest ryzyko. Można wejść źle w lustro wody i też można uszkodzić kręgosłup. Lepiej popływać bezpiecznie niż skakać.
Dla tych, co miłość do skoków do wody przedkładają nad przyjemność spływania kraulem, ma pewne podstawowe rady.
Jeżeli już ryzykują, to niech wybierają tą bezpieczniejszą metodę, czyli jeżeli skaczą, sprawdzają zawsze głębokość wody. Obojętnie, czy to jest rzeka, czy to jest jezioro, czy to jest basen, czy jakiś inny zbiornik wodny. Zawsze należy przed skokiem sprawdzać codziennie głębokość wody.
Skakać jednak nie radzi. Chwila szaleństwa może wiele kosztować.
Jeżeli jest płytka woda, no, łamiemy kręgosłup, jesteśmy sparaliżowani w ciągu kilku sekund i nie ma wyjścia. Resztę życia spędzamy na wózku. Resztę życia jest to rehabilitacja. No nie ma na dzień dzisiejszy żadnej metody, nie ma rehabilitacji, nie ma lekarstw, nie ma metody operacyjnej, która by przywróciła sprawność, czyli odwróciła paraliż. Ta osoba zostanie do końca życia na wózku i, i to jest tragedia przede wszystkim młodych, młodych osób, bo to przeważnie mężczyźni, chłopcy w wieku trzynastu trzydziestu paru lat ulegają takim wypadkom i to jest tragedia nie tylko dla nich, ale dla całych rodzin, bo później wszyscy w tym e, żyją z różnymi problemami odnośnie barier, nauki, pracy i wielu, wielu innych, innych e, kłopotów, które właśnie później e, należy rozwiązywać, żeby móc normalnie w życiu funkcjonować.
To, co podkreśla wielokrotnie Rajmund Zięba, to fakt, że młodzi ludzie, którzy ryzykują zdrowie i życie, mają wybór, którego nie mają inni.
Ktoś jedzie samochodem, drugi jedzie niebezpiecznie i wtedy zdarza się wypadek i wtedy ta osoba nie ma wyboru, no Ma uczestniczy czy w tym wypadku ma, ma jakieś uszkodzenie. Tutaj mamy sami wybór, skakać czy nie.
Akcja Bezpieczne Wakacje jest potrzebna. Jej efekty widzi jej inicjator.
Ja dziękuję dziennikarzom, dziękuję dziennikarzom z, z radia, telewizji, prasy, internetu, bo myślę, że przez ten okres tych dwunastu lat e, udało nam się na pewno, e, w to gorąco wierzę, e, uchronić wielu młodych ludzi przed, przed, przed kalectwem. I tutaj o to chodzi. Nawet jedno życie to jest już jakiś sukces i należy o tym mówić. Wszędzie dwa miesiące, ponad dwa miesiące czy trzy wakacji, prawda? I, i ostrzegajmy młodych ludzi, by spędzili te wakacje bezpiecznie, a nie później męczyli się na wózku przez resztę życia.
Nazywam się Radek Zięba. W wyniku wypadku złamałem kręgosłup, poruszam się na wózku. Wraz z moimi przyjaciółmi apelujemy do młodzieży i studentów o rozwagę. Ostrzegamy wszystkich i wołamy stop bezmyślnym skokom na głowę do wody. Co roku w Polsce około dwa tysiące osób w wyniku bezmyślnych skoków na głowę do wody łamie kręgosłup, siada na wózek lub nawet ponosi śmierć.
Zanim skoczysz, sprawdź głębokość wody. To ty decydujesz o swoim dalszym życiu. Czy chcesz być sprawny, czy żyć na wózku.